Cześć, właśnie odebrałem nagrodę za drugie miejsce, użytkując aplikację FanApp Sportigio. Generalnie aplikacja, jak widać, osiąga duże postępy, dużo interaktywności dla kibiców, więc wierzę, że jeszcze w przyszłości ona będzie dalej rozwijana w ten sam, tak, tak samo intensywnie i, i, i kibice tam właśnie znajdą przydatne informacje na temat spotkań, na temat, że tak powiem, wszystkich informacji pomeczowych, wywiady. Także na pewno aplikacja ma duży potencjał w przyszłości, żeby się rozwijać. No i dla nas kibiców jest to, będzie to bardzo cenne źródło informacji.